Halo, halo, siemanko, witam serdecznie, dzień dobry. Pierwsze co musimy to ify sprawdzić. Nie jest ten cash czy nie ma? Chyba nie, nie widzę go gdzieś tam. Nie mamy tutaj polskiego akcentu żadnego. <laughs> Nie mamy casha, także no nie wida. Co ty? No jest Mbappe, kurde, będzie nas kurde orał, nie? Pierwszy mecz już mamy rozegrany. Był testowany Polski tam, no i teraz lecimy dalej, no. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. No, z Podolskim już jest troszeczkę inaczej. <laughs> Uhuhu, niebiesko w tej obronie jest.
Halo?
Po prostu skarb dla drużyny.
A, o, dobrze, Fabiański.
Pięknie, pięknie Fabiański się wyć piłkę.
Okej.
Szukają luki, by zaskoczyć przeciwnika.
Okay. E, spalony. <laughs> Nie no, rzutkę Puchacza trzeba odnotować, no.
I sędziują spalonego.
No ta laga, no matko święta.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja.
Laga na Mbappe, nie?
Się złożył.
Dobra, licznik rzut Puchacza był trzydzieści i nie na trzydzieści jeden, nie?
Fantastyczne uderzenie. Proszę Państwa, mus... Ma piłkę teraz Mane.
O matko, no.
I mamy go!
Zaraz na manę, kurde, wali sprintem, nie?
Tak, mają teraz wagę przewagi. Rywal jest bardzo trudny.
No. Dobra, puśćmy tego Płachetę.
Piłka trafia do Przemysława Płachety. Uwaga, za chwilę może być bramka.
O, ale Podolski ładuje.
Bramka!
<laughs>
Do Messiego. Pięknie.
Matko, no.
Ruben Dias przyjmuje teraz piłkę. Nie ma! Odrobił. To był ładny, pracowany strzał.
Dobra, no to trzeba jeszcze dojazd wyłączyć do oponenta.
Przemysław Płacheta.
Aj, kurde, no ich tam jest...
Puchacz.
No jeszcze <laughs> walnie w tego Mbappe, nie?
I przerzut piłki w poprzek na drugie skrzydło.
No kurwa, wypatałachy jebane, no. Jeden i drugi, kurna, no.
Mbappé może być niebezpiecznie.
Też muszą znaleźć ujście dla tych emocji, radość prowadzenia gospodarzy.
No jeszcze go kurwa sfaulował, no.
No i rzut karny. To może być knockout.
Naprawdę.
Dwubramkowej straty już chyba nie odrobią.
Ja nawet nic nie zrobiłem w tym, no to on sam w niego wleciał, nie?
Nie przesądziłaby losy spotkania.
I chuj, ta jeszcze i faul z kapelusza, no, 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 no nie, no.
I to... Więc mamy trzy do jednego.
No nie da się tu, nie?
Ma piłkę głęboko na połowie rywala. Tylko minuta.
No i chuj, ten też go sfaulował, no.
Mamy gwizdek. I po tym przewinieniu sędzia przypieczętować ich zwycięstwo. Nie do wiary!
Niezły karny. Ale to nic nie zmienia, no tragedia jest, no.
Marnuje teraz karnego. W ogóle nie trafi.
Ja pierniczę, no nic, no. trzy jeden. Co tam? No chujowy początek, ale no jak mieliśmy jedną wygraną, no to no nie, nie mogło być łatwo, no.
Witam przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z rywalem. Mało kto ma taki ciąg na... Nieźle było to.
Uff.
Ależ bomba!
Ale bomba, kurde, z dystansu.
Fabiański!
O matko, no.
I podanie do Kanty. Czy wyjdą na prowadzenie?
No.
Świetnie to blokuje. Obrona, ale piłka w grze.
Dobrze.
No, w trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym.
Cholera, no, ale agresywni są, kurwa, wszyscy.
Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej. Dopiero teraz ma okazję, by uspokoić nieco grę.
No i że mu załatwił, kurde.
Zablokowany.
Hop, kurde, wy, wyjdzie ci jeszcze tym Teo Hernandezem, nie od razu. Dzień się, kurwa, tak wszystkim śpieszy. <laughs>
Powinien do tego Cześć. Piękna byłaby to bramka, ale jedna piłka minima.
Oj, ten co jakieś ewolucja bestem.
Ciekawe, co wyniknie z tej akcji. Jak to nie wpadło?
Kurwa. Chłop, nie wiem, cały czas z tego dystansu coś próbuje tam.
Przerwa. Za nami pierwsze.
No nie wiem, no spadek formy mamy dzisiaj, ewidentny. Praktycznie żadnej okazji, no chłop, chłop nas napiernicza cały czas. Nie możemy nic tutaj sklecić, nie?
Zamienimy się stronami i zaczynamy te...
Dobra.
Lewandowski ma teraz piłkę. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie.
No, próba z dystansu. Puść po tego Płachetę.
Płacheta przy piłce. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać.
O! W końcu Podolski się pojawił tutaj do obsłużenia.
I mamy wiele w tym meczu.
Płacheta, dobra rzuta, no i lecimy. Dobra, karza, wycofajmy na spokojnie. O nie.
Adresatem podania teraz Sterling.
O nie.
Czy będzie z tego wyrównanie? I gol!
Nic z tego.
Błyska strata bramki, jak to ich podrażniła.
No ten B się zawsze pojawi w jakimś nieodpowiednim momencie, no.
Natychmiast wyrównują stan spod Del Piero. Decyduje się na strzał!
O matko. No tutaj to już mało brakowało rzeczywiście.
Ale grają dalej. Patrzę na zegarek, mecz dobiega końca. Każda bramka była...
Ło, ale go tam znalazł.
Lewandowski! Jak on to zrobił?
Jo, ho, ho.
Brawo!
Jest. Mamy to.
Do końca powiedzieć, są chyba w zupełnej rozsypce.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
E, <laughs> nie udał się ten lob, no to już chcieliśmy się zabawić, nie?
Też robi swoją robotę, ale akcja trwa.
Momencie. Aha, oni dalej tego pingu nie naprawili. <laughs> By the way, no a już no w kurwie. Witamy.
Rzutki.
Tu Podolski się pokazuje, lewy.
Lewandowski ma teraz piłkę.
Dobrze, szybciutko, nie ma co się ten czaić.
I otwiera wynik spotkania. Teraz kadry.
Linie przeciwnika, ale no nic.
Stanął piłkę. Joto z piłką Neymar.
Oj, oj, oj.
Poradził sobie z przeciwnikiem, ale teraz zamieszanie, słupek. Możemy mieć centrę. Dobre wycofanie ze skrzydła.
Aj, chłop, co ty.
Ależ znak.
W zasadzie nie wiem, co teraz można inwestować, bo wszystko w zasadzie drogie jest.
Neymar. I Neymar.
Aj, no i Neymar.
Gol! Idzie na bramkę. Strzał, proszę udać, ale jednak nad poprzeczką.
Uuu, niecelny, ale Ezi tam zagroził.
Przy piłce.
On się zakręcił aż za bardzo. Uuu.
Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg.
Nie, to... Nie, on tak specjalnie właśnie robi, żeby instynktownie lobem zagrać, nie?
Piękna byłaby to bramka, ale jednak nie fajnie. Minęła słupek po złej stronie, naprawdę.
To jest taka zbyłka typowa. Ja zawsze no jak widzę takiego bramkarza, no to instynktownie walę tego loba, no i tutaj nie wyszło, no.
Znowu są przy piłce. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Strzał z daleka!
Uuu.
Co teraz zrobią?
Okej.
Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. No nie na po...
Aj. Aj ja.
Lewandowski! I Grosicki. Z piłką Robert Lewandowski. Tak!
Uuu, dobrze.
Piłka w siatce!
W zasadzie się nie spodziewałem takiego wyniku, ale ostatecznie do Płacheta z bramką, także to się liczy.
Znowu prowadzą! Aktualny wynik to dwa do jednego.
Byłem agresywnie, dobrze.
Wejścia ślizgiem to coś, co kibice bardzo sobie cenią.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została bramkarz broni.
Okej. Okay. Uda się?
Zagrożenie.
Uuu, ale zrobiony.
Bramka, proszę Państwa!
No i tutaj się naciął tym wyłażeniem bramkarzem do wszystkiego.
Nie był to chłopak najwyższych umiejętności bramkarza.
No. Pięknie tą lewy doszedł, ball roll i cyk.
Oglądamy ponownie powtórkę bramki. Zachował się tutaj.
Kasacja. No po ball rollu to zawsze też masz jakieś większe szanse na takie sytuacje.
Wybija.
Lepiej możesz piłkę podkręcić czy coś na przykład.
A czy trafi do siatki?
Ja się już nie dam złapać na to. A nie.
Nasalnie zepsuty strzał. Co teraz zrobi?
Uuu. Spróbujmy takie coś. Mm.
Ładna interwencja, bez chwili zawahania.
Cholera.
I mamy podanie do Neymara. Tak, była okazja.
Uff.
I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry.
I wrzutka.
Gol!
Dobrze.
Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu.
O, Płacheta tam umie znaleźć. No i no, hat-trick lewego, nie?
Wyjątkowe osiągnięcie.
<laughs> Dobra.
Lewandowski. Piotr Zieliński.
Uuu, frustracja oponenta jest.
Gra toczy się mimo tego faulu. I strzał na bramkę.
E.
Obrona, ale piłka trze.
<laughs> O, się jakoś tak odbiło niefortunnie, no.
Będzie rzut rożny. Najpierw gra z... Robert Lewandowski. Strzela Lewandowski!
Uuu.
Nie do wiary.
Ale tam wyjaśnił.
Nie mają teraz
Lewandowski pokazuje w tym meczu kompletną dominację, nie? <laughs> Zdecydowanie. Ale mniejsza o to, lecimy z kolejnym meczem. <laughs> O, ikonicznie dość.
W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne.
Okej. Okay. Mm, no nie udało się tam go znaleźć, do asysty.
Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Mamy się mówić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka w razie tego nam życzę.
Trzeba było chyba jednak strzelać. Ikon już... A, no, <laughs> bez kitu. <laughs> Dobrze ujęte.
Gullit szukają luki. O, teraz wyszło do podania. Idealnie na Nie ma gola, poprzeczka, piłka w grze.
Uuu, ale nie wejdzie. Kurwa. <laughs> Tak podkręcił, że nie wyszło na aut, nie? Cholera.
Grosicki.
Ach.
Świetnie to blokuje. Szansa, mogą zaraz prowadzić. Ale wcinka!
<laughs> Ale się zabawił, Poldi, lobik, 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 tak jest.
Cudownie to zrobił. Piękne trafienie, czapki z głów.
<laughs> Laga na Robercika.
Znakomite, prostopadłe podanie.
Ach. A spróbujmy jeszcze rzucić na Podolskiego, no nie, Czech.
Oj, za mocna piłka. Puchacz.
O, Podolski też ikona w końcu, nie? Tylko jeszcze taka żywa legenda, no.
Teraz Cruyff.
O, ale go przeszedł tam.
To musi być gol!
No, ale Fabiański na posterunku.
Fantastyczna parada Fabiańskiego, skuteczna.
Ach, no nic z tego.
Bardzo teraz inteligentny. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga!
O Jezu, jeszcze ten... Dobra. Dojdzie do tej piłki jakoś.
Na pewno był
Nie no, czerwona jest, no, bez przesady. Nie no, tutaj linia. No i na razie tyle, no.
do końca regulaminowego czasu gry.
A, to spalone chyba już.
Decyzja.
Nie, no ewidentnie. A, wyszedł z meczu, a to ciekawe. Powinien powalczyć, tym bardziej, że gramy w osłabieniu, nie? Ale jednak oponent się zdecydował opuścić mecz.
No cóż, to kolejna wygrana dla nas. W sumie nie liczę bilansu, ale to już mamy cztery wygrane, proszę państwa. Także no, reasumując, no wcześniej te cztery wygrane były dość ciężkie do osiągnięcia, to teraz w zasadzie mamy jeszcze pięć meczów, które nam zostały. Cóż, może by się tam nam udało w takim razie sieknąć sześć winów, nie? Zawsze to lepsze nagrody będą. Myślę, że to jak najbardziej w zasięgu, no. Więcej niż sześć to chyba nie, ale sześć, no tak myślę, że damy radę. A. Okej, okay, dobra, to, to wiele tłumaczy, nie? <laughs> Eee, nie, tylko nie flashback Griezmann, proszę państwa.
A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i ja w dzisiejszym spotkaniu mogą przypieczętować swój awans do finałów mistrzostw.
No już tutaj próba strzału. Ledwo szedł w mecz, a już nas tutaj maltretować chce.
I tak, proszę państwa, ten atak są coraz bliżej bramki.
Ej, ten Icardi, no. Naprawdę te longshoty to ma dobre. Do Podolskiego?
Rzutka w szesnastkę.
Hmm.
A
Aj.
mamy strzał.
Co tu się?
Nóż będzie groźnie. I piłkę ma Ousmane Dembele.
O, ale porobił. A.
Mamy gola!
Wyraz swej dezaprobaty, bo oczyma wyobraźni.
Cholera, no i ten Griezmann tam.
Griezmann! Bramka! Sprytny strzał!
Znowu ten kurde demon pierdolony, no.
Doskonale po... Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga!
Kurwa, co to za podanie było, nie?
Piłka teraz u Griezmanna.
O ja.
Akcja wciąż trwa. Blokuje ten strzał. Dobre ustawienie w defensywie. Dobrze wybrał moment ataku.
Ech, kurna.
Ma piłkę. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców.
Mm.
Co tu? Ma sporo miejsca. Czy dośrodkuje? Nie do litości.
Mm. Nie wiem, no chłop zawsze jak ma tego Icardiego, to wali siedemset główek, kurde, w jednym meczu, nie?
Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
No, masakra jakaś.
Przewagę pięć do zera. Karol Linetty poradził sobie z przeciwnikiem.
Tak.
Tak, gol!
O, honorowa, kurwa.
Ale nie zagrał. Będzie groźnie.
<laughs> Uff.
Rykoszet. Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola.
Ech, oj. Ten jakiś kurwa.
Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie.
Napierdala El Tornado, chuj wie co.
No, piłka w siatce.
To ty Kante. Także no bilans cztery dwa, no i tak wysoki, no.
Przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami.
Ale no.
Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu.
Myślę, że tutaj no już nie będzie jakiegoś takiego abusera, kurde, mechanik.
Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy.
O matko, no i przeszedł całe boisko, no.
Okazja do strzału. I mamy pierwszą poszło.
Dzień dobry, kurwa.
Zobaczymy, co dalej.
<laughs>
Robert Lewandowski.
Mm.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza. Gol! A, tylko nie po tej stronie, co trzeba.
O chuj chodzi? Czy oponent stwierdzi, że jednak nam odda mecz?
Mamy bramkę samobójcą. Nie, nie, nie.
<laughs> O kurde, tego się nie spodziewałem. <laughs> Co się tu stało? No wiem, chłop Kante wszystkich przeszedł, a później se walnął, kurde sam. Dobra, dzięki mordo za wina, no i lecimy dalej. Nie wiem, nie wiem. O, tu już No to już mamy troszeczkę większą zagwozdkę teraz. Jeszcze chłop jakiś e-sports, no, no to już będzie siedemset drivenów, nie?
Miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda.
Wydaje mi się, że jednak chłop będzie coś ogarniał.
Odpowiedzialny, bo w tym czasie stał się jednym z najważniejszych piłkarzy w tej ekipie.
O, proszę bardzo, już, jeden zero. Po prostu wbieg do bramki i tyle, no.
Ronaldo już na starcie. Dobra to prognoza. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. I
No nie jest tak źle, spodziewałem się większego wpierdolu, no.
może tutaj pociągnąć naprzód.
Dobra, Podolski. O nie, to lewy.
Szansa teraz na wyrównanie.
Uuu, dobrze.
I gol!
Porobione.
Wyrób wyprowadzić atak.
Uuu, Robert tam na pozycji dobrej jest, weźmy tak.
Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą.
A, przekombinowałem jednak, mogłem biec.
Strata.
Ale skupienie jest, no. Ciężko z chłopem jednak, no. Znowu nie mogę rozpocząć dobrze. No i chuj.
Błąd i strata. Może być bardzo kosztowna.
Ja pierdolę, no.
Słupek, ale to jeszcze nie koniec. Z piłką Robert Lewandowski.
Uuu.
Teraz musi!
No i
Broni, ale szuka szansy.
chuj. Cóż no. Walczyliśmy do końca, no, jak zwykle, kurna, jakiś błąd głupi.
I to już...
Mamy jeszcze do rozegrania dwa mecze ostatecznie. Mam nadzieję, że będzie trochę łatwiej, no. Tu mamy, no. Też Wieję ma chociażby i tego Guendouziego.
Witamy Państwa.
One hour later.
No to był ch chyba najnudniejsza połowa, jaka kurde była w tej serii. Masakra jest, no naprawdę. Nie, spróbujmy obem, bo...
Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze.
Ajajaj, poprzeczka, no. O ja, no naprawdę.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa. Sunie na bramkę rywala. Jest teraz w swoim żywiole.
Ja pierdolę, no.
Tak jest!
No i chuj, o nie, jeszcze ta cieszynka, kurwa, spierdolona, no.
Bramka na koncie Antonio Di Natale.
Zajebiście.
Widzimy teraz powtórkę tego gola.
No w tym momencie to ja nawet nie wiem, co ja źle zrobiłem, że ten Żurkowski takie gówno podał, no.
Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze. Nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Okej.
Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem.
Nie mam pomysłu, już walę po prostu te loby, no bo już poprzejdź mu kurwa tę
Bardzo dobry, techniczny strzał. Brona.
Bramkarz wiedział, gdzie spadnie i nie dał się ośmieszyć rywalowi.
obronę, tam ten Maldini stoi cały i tak dalej, no. O ja. Dobra.
Wydawało się, że dobrze się ustawiają. Rywalom trudno rozegrać akcję.
Kurwa mać, no nie mam gdzie podać, kurwa!
Znów są przy piłce.
No wszystko. No i chuj w dupie, no.
Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję?
Dobra.
I tak! Chcą zagrozić bramce rywala.
No.
Czy wykorzysta tę okazję? No i gol, proszę Państwa. Są nie do zatrzymania.
Psycha siada, widzowie, psycha siada, no.
Prowadzą już róż. Teraz okazja przed nim. Niezwykle państwa gry.
Eee, no nie ma sensu to, no.
Ale wygrał. Teraz nią zrobi. Czy trafi do siatki?
No to kurde nie weszło.
Popisowa teraz bramka w stuprocentowej sytuacji.
No. No i co, wynik jest taki, że mieliśmy chyba tam pięć meczów do rozegrania. Rozegraliśmy cztery. Jeden z tego wygraliśmy i do tego wygraliśmy dlatego, że chłop to nam oddał, nie? <laughs> Kurna mać, no matchmakingu nie oszukasz, no po prostu zniebywałe, jak to jest skonstruowane, tak żeby po prostu ci psychę rozjebać. Dobra, lecimy ostatni mecz. Mhm. A, chłop ma Viniciusa, niedobrze.
Przed nami mecz, który nie siedzi Jacek Laskowski. Okazja do strzału.
Uff.
Pięknie.
Jego fani go uwielbiają.
Aj, no i to też zacznę bunkrować, no.
Na pewno będzie chciał, by to setne spotkanie zakończyło się korzystnym rezultatem.
Pierdolę, nie wrzucam. Bunt, kurwa. <laughs> Bunt Puchacza.
Zablokowany ten strzał.
O matko.
Przemysław Płacheta.
Okej.
Dobrze go teraz znalazł. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Dobrze. No i znalazłem tego Podolskiego.
Może teraz Coutinho.
No to jest najgorsze, nie?
Czyżby Suarez trafił tę piłkę z woleja?
Chłop ci walnie na pałę, odbije się i prosto pod Viniciusa, nie?
To wspaniały tylko strzał, brawo! Jeden do jednego.
Kurna, no ty tak klepiesz, ty tak go kurwa rozklepujesz, ty go próbujesz zniszczyć, udaje ci się, a później on ci wali takie coś, nie? Kurde, strzał na pałę i dobitka, nie?
Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. Umie chronić piłkę, dobre ma na bramkę.
Won. Mm, tak, jeszcze Roberto Carlos, nie?
Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Tak jest!
Dobrze.
Odzysk!
Kosiński tam jakoś kurde sobie poradził.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Technika teraz.
Nie no, Żukowskim to raczej lepiej takich rzeczy nie robić, dobra.
Bierze teraz na siebie ciężar gry i leci centra w szesnastkę.
Dobrze! Bereszyński tam znalazł tego Lewandowskiego. Mamy to trzy jeden. Masakra jakaś to. Masakra, widzowie. No ale ostatecznie udało się to wywalczyć, tak? Ostatni mecz jaki mieliśmy, ale mamy to sześć zwycięstw. Jakie przedsięwzięcie męczące. Okej, dobra, no mamy tutaj paczki. Otwórzmy je od razu. Rozowić. Okej. O, Havertz, dwie osiem czwórki. Nieźle. Okej, jeszcze dwie mega paczki. Też ekrany. To jest Mertens. osiem cztery. Okej. O, że coś sypło. I to jest Vela? Nie. Menes. Wystrzał. A dobra, sypnęło jednak, jednak sypnęło. Jest Kamara tutaj za Ligę Mistrzów. Aczkolwiek no nie sądzę, żeby był warty niż, więcej niż Quixel. On od razu do Quixela idzie. No i dobra. No to coś tam zarobiliśmy ostatecznie. Tak jeszcze w sumie mamy tą paczkę z podglądem. No, no tutaj jak zwykle nic ciekawego. <laughs> Dobra, Van de Beek. Tak będzie trzydzieści cztery czterdzieści, no nie wiem, może jak jeszcze ceny spadną, no to nawet uda się kupić tego informa szczęsnego, tak? Dobra, także no to by było na tyle. Jeżeli chodzi o te mistrzostwa FUT, Szczerze mówiąc, no nie mam ochoty tego grać, tak? No chyba że będę miał ochotę, no to sobie zagram, ale myślę, że raczej w tym tygodniu sobie odpuścimy. Sobie poramy dalej Rivalsy. No i tyle, no powalczymy o tą grę elitarną, bo jakby no to jest jednak nasz cel główny. Także to by było na tyle. Wielkie dzięki za dzisiaj i do następnego. Eluwa Polska.